Bardzo często zdarzają się takie sytuacje, że będąc w związku małżeńskim, coś otrzymujemy od innych osób. I bardzo często jest to w formie darowizny. Wszystko jest dobrze, dopóki jest dobrze, ale w sytuacji, kiedy dochodzi do rozstania małżonków, albo do separacji, albo do rozwodu, wtedy może to stanowić zarzewie konfliktu. Czy darowizna, szanowni państwo, jest darowana do wspólnego majątku małżonków, czy też do odrębnego majątku małżonków? To pytanie jest bardzo ważne, bo pada bardzo często. I ja dzisiaj na to pytanie odpowiem. Zanim jednak odpowiem na to pytanie, chciałabym się przedstawić. Nazywam się Małgorzata Lewandowska i jestem adwokatem. Od lat reprezentuję zarówno kobiety, jak i mężczyzn w ich zmaganiach przed sądami rodzinnymi, cywilnymi, ale również reprezentuję przedsiębiorców w sporach gospodarczych. Zapraszam Państwa serdecznie na dzisiejszy materiał. Co tak naprawdę jest z tą darowizną i czy darowizna darowana jednemu ze współmałżonków bez problemu przechodzi na majątek wspólny tych małżonków, czyli tak naprawdę stanowi własność dwojga z nich. To jest sytuacja, która zdarza się bardzo, bardzo często, zwłaszcza w sytuacji dotyczącej nieruchomości, mieszkań, domów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I to bardzo często wygląda w ten sposób, że małżeństwo otrzymuje darowizną dom od teściów, a okazuje się, że ta darowizna tak naprawdę była przekazaniem tego składnika darowanego, czy to dom, czy to nieruchomość, czy samochód, tylko i wyłącznie jednemu ze współmałżonków. Gdzie znajdziemy odpowiedź na pytanie, czy ta darowizna dotyczyła obojga małżonków, czy też jednego z nich? W akcie notarialnym darowizny. Oczywiście, szanowni państwo, jeżeli chodzi o ruchomości, to akty notarialne nie są tak bardzo często sporządzane, powiedziałabym nawet, że są rzadkością. Natomiast w sytuacji, kiedy przedmiotem darowania, czy też przedmiotem darowizny jest nieruchomość, no to jest to konieczność. I właśnie w tym akcie, szanowni państwo, będziemy mogli zobaczyć, czy rodzice naszego współmałżonka podarowali ten przedmiot darowizny, ten dom, to mieszkanie, tą nieruchomość, tą działkę nam obojgu, czy też do odrębnego majątku naszej żony, czy też naszego męża. Kiedy to może mieć znaczenie? To może mieć ogromne znaczenie, szanowni państwo, jeżeli na przykład przedmiotem darowizny była nieruchomość, na której postawiliśmy jako małżeństwo wspólny dom. Albo na przykład, kiedy przedmiotem darowizny było mieszkanie, w którym jako małżeństwo mieszkaliśmy dwadzieścia albo dwadzieścia pięć lat. Kiedy małżeństwa się rozstają, i mam tutaj na myśli rozwody albo separację, to bardzo często okazuje się, że darowizna była tylko i wyłącznie na jednego współmałżonka. Warto to sprawdzić, aby nie musieć wylewać dziecka z kąpielą, szanowni państwo, bo to są kwestie naprawdę bardzo istotne, czasami dotyczące naszego całego życia, czasami dotyczące naszych możliwości, a czasami tak po prostu dotyczące tego, czy będziemy mieli gdzie mieszkać czy też nie. Jeżeli ten temat był dla Państwa interesujący, to ja serdecznie zapraszam do tego, abyście Państwo w jakikolwiek sposób zareagowali na ten materiał. To pozwoli roznieść się temu filmowi dalej, być może nawet trafić do osób, które będą bardzo mocno zainteresowane tym tematem, a nie stać ich na adwokata. Szanowni Państwo, jeżeli jesteście zainteresowani innymi materiałami, zwłaszcza darmowymi, a dużo mam takich dla Was, spójrzcie proszę do opisu tego filmu, tam na pewno znajdziecie coś dla siebie. Serdecznie dziękuję i oczywiście zapraszam do kolejnego filmu.